Jadąc w kierunku Bałtyku czy zjeżdżając na autostradę w okolicach Legnicy i Prochowic, widzimy wiatraki produkujące energię. I możemy śmiało powiedzieć, elementy tych wiatraków buduje się w głogowskiej Famabie. Dziś w firmie pracuje 300 osób, które budują około 12 sekcji tygodniowo. Ale by produkcja była większa, otwarto nową linię. Wczoraj byliśmy świadkami tego wydarzenia. Jerzy Kubiak pracuje w Famabie od lat 70. Wczoraj obsługiwał nowe urządzenie do wyginania stalowej blachy. Ten proces trwał kilkanaście minut i choć był to pokaz, to wszystko musiało być jak spod igły, bo stal użyta do tej produkcji jest warta od 18 nawet do 50 tysięcy złotych.
Znajdujemy się przy nowej walcarce. Jest to nowy zakup. To jest walcarka, która służy do wyginania blach, czyli tworzenia kręgów, które są montowane w całość i one tworzą całą sekcję elementów wieży wiatrowej.
A cały proces zaczyna się tu, gdy pociąg stalowe blachy przywiezie, potem pracownicy z płachty wykonują te obręcze. Stoimy właśnie przed fragmentem takiego wiatraka. Skąd pochodzi ta stal? Na przykład ta obręcz z dziurkami.
Obręcz, czyli tak zwana flansza, w przypadku tych sekcji pochodzi z Korei Południowej.
A obramowanie, ten walec?
Jeżeli chodzi o stal, blachy pochodzą z różnych krajów z Europy. Na tą chwilę głównym dostawcą jest firma Voestalpine z Austrii.
Jeden wiatrak może składać się z 3 do 7 takich elementów. Najwyższa wieża wiatrakowa wyprodukowana w głogowskiej Famabie miała aż 125 metrów. Nowa linia produkcyjna to nowe możliwości dla firmy.
Będziemy mogli produkować jeszcze więcej sekcji tych wież wiatrowych. Dodatkowo będziemy w stanie produkować sekcje większe, z większą średnicą, cięższe i będziemy mogli być bardziej konkurencyjni na rynku dla nietypowych sekcji wież wiatrowych, przy czym oczywiście zwiększamy ilości, które będziemy produkować. Dotychczas produkowaliśmy w okolicach 10-12 elementów tych sekcji na tydzień, natomiast z nową linią produkcyjną mamy ambicje do produkcji około 20 sekcji tygodniowo.
A to już gotowe produkty. Te elementy wieży wiatrakowych wyglądają na bardzo delikatne. Ile one ważą?
Z pozoru są delikatne, może wizualnie, natomiast ważą do 100 ton. Taki jeden element może ważyć nawet do 100 ton. Średnia waga to oscyluje w granicach 40 do 80 ton.
Od czego to zależy?
No, zależy to od grubości blach przede wszystkim, jak i od długości sekcji i o średnicy.
Jak mówi Piotr Małagocki, który po Famabie nas oprowadzał, nowa linia produkcyjna to także zwiększenie zatrudnienia w fabryce. Firma już przyjęła spawaczy, monterów i malarzy.
Dzisiejszy dzień jest symboliczny, bo no, powiedzmy sobie szczerze, od momentu, kiedy przejął nas nowy właściciel w sierpniu ubiegłego roku, famaba przeżywa okres rozwoju i ten rozwój jest bardzo, bardzo mocny i no, dzisiaj nie tylko z zewnątrz możemy podziwiać naszą piękną elewację, natomiast serce produkcji to To maszyny, nowe urządzenia, nowa walcarka, która została zainstalowana na nowej linii produkcyjnej i zwiększając możliwości naszej produkcji i tak jak wspomniałem wcześniej, wielkości tych gabarytów, wielkości tych sekcji, które będą znacznie większe.
Tych przygotowanych do transportu fragmentów wieży wiatrakowej nie zobaczymy na głogowskich drogach w ciągu dnia.
Takie samochody możemy zobaczyć po godzinie 22. Wtedy takie samochody, takie zestawy z załadowanymi sekcjami mają zielone światło, mają zezwolenie na transport.
Był taki moment, kiedy było zagrożone transport przez inne miejscowości. Rozmawiałem z prezydentem Legnicy, rozmawiałem z dyrektorem DSDiK, jeździłem razem z panem dyrektorem Trawińskim, no tak, aby załatwić, umożliwić przetransportowanie, bo no, nie jest to towar, który szybko się psuje, natomiast ważne jest, żeby jeżeli się produkuje, żeby dostarczyć jak najszybciej na plac budowy.
Jak już mówiliśmy, władze Głogowa przygotowują alternatywną drogę dla przejazdu tych aut, gdy wiadukt na ulicy Rudnowskiej będzie remontowany. Wieże wiatrakowe to około 75% produkcji Famaby. Pozostała część to elementy żurawi portowych, które będą także produkowane w nowym zakładzie na terenie podstrefy inwestycyjnej. O tym wkrótce.